Jak chcecie zobaczyć najlepsze, to zostańcie do końca. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie najgorętszą aferę e, ostatniego czasu. Myślę, że już większość wie, o jaką aferę chodzi pewnie po tytule filmu. Ale my pójdziemy o krok dalej i na potrzeby dzisiejszego odcinka zbudowaliśmy takie prowizoryczne studio i do tego studia zaprosiliśmy nie kogo innego jak samego francuskiego artystę, jak on tam? Differ... Ja z języków to w ogóle noga jestem, z, z francuskiego to tylko miłość, jeżeli już, ale na całe szczęście mam mojego tutaj francuskiego kolegę Piera, który będzie tłumaczył dzisiejszy cały wywiad, ponieważ tak, zrobimy sobie wywiad z francuskim artystą. Bonjour Pierre.
Bonjour.
Zadam mu parę pytań, które dla niego przygotowałem. E, on już mi napisał es em es a z, chyba z trasy, tak mi się wydaje, ale że po francusku nie umiem, no to, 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 to nie wiem, co mi napisał, ale jestem dobrej myśli, że już jedzie. Ty może mi...
Pokaż tego es em es a. Ty, no pisze, że stoi za bramą.
O, yy, to co, tak jeszcze nie można go tak ugościć, trzeba to... Bramiary!
Bonjour.
O, przywitaj się.
Bonjour, monsieur.
No dobra, Pierre, zapytaj tutaj naszego kolegę z Francji, jak się nazywa, żeby też widzowie wiedzieli.
Oh oui. Je m'appelle euh, Mohamed Abdul Rashid. Differently.
Takie, takie mało francuskie to imię, nazwisko.
No mało trochę.
No, no trudno, dobra, to przejdźmy dalej. No to, no to e, kolejnym pytaniem, które tutaj przygotowałem jest, no jak ci się podoba w Polsce ogólnie?
Oh, bien sûr. Oh, incroyable, monsieur. Pologne, c'est incroyable.
Ja wam to wszystko oczywiście na dole przetłumaczę, ponieważ ja nie wiem, a też żeby nie marnować czasu, Pierre nie będzie tłumaczył tego mi z powrotem. No dobrze, przejdźmy w takim razie do głównego wątku, do sprawy, dla której się tu w ogóle spotkaliśmy. E, no to może opowiedziałbyś, czy kiedykolwiek oglądałeś twórczość Wersow i w ogóle ekipy?
Oh, très belle femme en Pologne. Super.
Kolejną kwestią, która interesuje nie tylko mnie, ale myślę i większość widzów, jest fakt, czy jak pierwszy raz pokazał Sowę w internecie, to było nią zainteresowanie, czy nikt nie chciał jej kupić.
Oui, monsieur, j'ai aimé la parce que c'est très joli.
No, to na dole widzicie, czy tak było, czy nie było, a ja przechodzę dalej. Doskonale wiemy, że Wersow, ten kradziony jego projekt, wytatuowała sobie na karku. Zapytajmy go, czy często taka sytuacja ma miejsce.
Ah, ok. Euh, mon dernier tatouage, euh, je fais à l'Espagne.
Tak macham głową, ale dalej nikt cholery nic nie rozumiem, no ale okej, dobra. Ciekawi mnie jeszcze jedna kwestia. Dlaczego nie odpisałeś Wersow, a do nas przyjechałeś?
Euh, parce que j'aime bien B M W et je voudrais acheter B M W.
Chyba coś o B M W, ale to mi potem przetłumaczysz. Dobra? Git, git. I ostatnia kwestia, o którą zapytamy naszego francuskiego artystę. Czy podasz Weronikę Sowę do sądu?
Oui, bien sûr, bien sûr.
Więc jak widzimy, sprawa na pewno tak szybko się nie zakończy. Dobra, to dziękujemy Ci serdecznie, że do nas przyjechałeś i w ramach takiej rekompensaty może przewiozę Cię swoim kabrioletem i pokażę, jak jeździmy po, po łódzku, tak, po polsku.
Oui, oui, super.
No, no to jak mówi, no to brum brum, do maszyny się pakują, czy co tam i pszt, jedziemy. Ty, a weź go zapytaj, czy się nie boi. No. No, to zaraz zobaczymy. No, to jak paliwko mamy, jak paliwko mamy, to można tutaj naszego sowiego artystę <laughs> przewieźć boczkiem.
Ryju! Będzie dobrze!
No, jak widzicie, drifty na naszym francuskim przyjacielu zrobiły większe wrażenie niż zderzaki Wersow. No jest cały i zdrowy i teraz może iść do sądu. Moi drodzy, przypominam o tym, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale, żeby ten czerwony przycisk zamienił się na szary, ponieważ jeżeli dobijemy do dwudziestu tysięcy widzów, to właśnie do jednego z was pojadę tym autem i tak jak dzisiaj z naszym francuskim artystą, już przyjacielem w sumie, bośmy się zakumplowali, nie? Pojeździmy bokiem tym autem, bądź M piątką, bądź no zobaczymy, no trochę tych samochodów jest. No i oczywiście łapka w górę, komentarze jak zostawicie, będzie mega mi miło, a ja tymczasem dziękuję wam. I co? I do, do następnego.